Cześć, witajcie na kanale wolfcraft Polska. Pogoda za oknami nas rozpieszcza, więc pewnie wielu z Was zaczęło przygotowywać meble ogrodowe do sezonu. I oczywiście ci, którzy muszą je tylko umyć, to szczęśliwcy. Część z nas będzie musiała pewnie zadbać o powierzchnię czy też powłokę lakierniczą. A jak to zrobić? Słuchajcie, dzisiaj w filmie pokażę Wam oto dwa rodzaje papieru ściernego. Mam nadzieję, że ta wiedza pomoże Wam i ułatwi Waszą pracę z meblami. To co? Zaczynamy? Materiałem, na którym będziemy dzisiaj pracować, to nogi do stołu. Jest na niej kilka warstw farby olejnej, która się już łuszczy. I fajnie byłoby, aby te nogi na sezon wyglądały jak najlepiej. No, pewnie część z Was powie, ty, no ale to wyrzuć, zrób nowe. No ale czy o to chodzi? Fajnie, jeżeli nasze stare rzeczy będą miały drugie życie. O ile ten papier jest znany w większości, służy on do szlifowania drewna i równania powierzchni, o tyle to dla niektórych będzie nowością. Jest to papier ze specjalną powłoką, która powoduje, że nie zalepia się ona podczas szlifowania farb bądź lakierów. Wynika to z tego, że ziarno tutaj jest otwarte. Oczywiście występują różne gradacje, od czterdziestki do stu dwudziestu. Zachęcam Was do zajrzenia na stronę wolfcraft Polska, aby znaleźć taką gradację, jaka Wam odpowiada. To co? Pokazujemy różnicę, szlifujemy. Zanim jednak zaczniemy szlifować, przygotujcie sobie środki ochrony. Taka maska jest niezbędna, bo chyba nie chcesz tego całego syfu wciągać do płuc.
Aby nie uprzykrzać Wam dźwiękiem szlifierki, powiem tylko, że jak papier był nowy, to oczywiście szło świetnie. Ładnie zbierało. Niestety z czasem papier się rozgrzewał, farba zaczynała się upłynniać i zatykała ziarno. I papier zbiera oczywiście coraz gorzej. I to jest najczęstszy powód, kiedy poddajemy się podczas szlifowania. No bo ile my tych papierów możemy zużyć, aby doprowadzić nasze drewno do stanu używalności? Tu, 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 a few moments later. <laughs> Chyba każdy to zna, nie? I mamy to. Papier zaczyna się zatykać. Niedługo przestanie w ogóle zbierać. I jego efektywność, w przeciwieństwie do naszej frustracji, będzie maleć. Szybka zmiana papieru na ten jedyny właściwy i szlifujemy dalej.
A tak oto prezentują się nogi po szlifowaniu. No, różnicę widać i uwierzcie mi, tym papierem szlifuje się zdecydowanie łatwiej. Natomiast musicie pamiętać jedną ważną rzecz. Z racji, że ziarno jest otwarte, nawet używanie papieru sto dwadzieścia powoduje drobne rysy na powierzchni. Więc najlepiej po wyszlifowaniu starej powłoki użyć papieru tego, ale już do usunięcia tylko i wyłącznie rys.
No i widzieliście, jak na filmie biały papier spokojnie wygrywa z brązowym. Efekty widać od razu. Biały papier, brązowy papier. To nie jest też tak, że brązowym się nie uda. Uda. Ale po co się męczyć, skoro rozwiązanie jest gotowe. Zachęcam Was do pracy z drewnem, szczególnie że pogoda dopisuje. I co? Do zobaczenia w kolejnych realizacjach. A ja jadę kończyć nogi i szykować stolik na wiosnę. Trzymajcie się. Do zobaczenia.